Wybór niewłaściwego szkolenia może nie tylko zmarnować czas i pieniądze, ale też zniechęcić pracowników do dalszego rozwoju. A co jeśli istnieje sposób, by wybrać kurs, który naprawdę zaangażuje Twój zespół i przyniesie wymierne efekty w codziennej pracy? W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o kluczowych czynnikach, które decydują o sukcesie szkolenia z Excela. Dowiesz się, na co zwrócić uwagę przy wyborze kursu, jak uniknąć najczęstszych pułapek i jak sprawić, by Twoi pracownicy nie tylko przerobili materiał, ale także wdrożyli go w praktyce. To trzeci z czterech odcinków serii Excellent Work Podcast dla biznesu, w której opowiadam o plusach, jakie niesie za sobą dbanie o rozwój zespołów. Nazywam się Michał Kowalczyk i serdecznie Cię zapraszam. Excel to jedno z najpotężniejszych narzędzi dostępnych w arsenale biznesowym. Mimo to wiele firm nie wykorzystuje jego pełnego potencjału, a pracownicy często ograniczają się do podstawowych funkcji. Dlaczego tak się dzieje? Często wynika to z braku odpowiedniego szkolenia lub z wyboru kursu, który nie spełnia rzeczywistych potrzeb zespołu. Oto jak możesz to zmienić. Pierwszym krokiem jest dokładne zidentyfikowanie, czego Twój zespół potrzebuje. Nie każdy pracownik będzie wymagał tego samego poziomu zaawansowania czy tych samych umiejętności. Przeprowadź ankiety, rozmowy indywidualne lub grupowe, aby dowiedzieć się, jakie są oczekiwania i jakie są braki w wiedzy. Może dział finansowy potrzebuje, nie wiem, zaawansowanych funkcji analitycznych, a dział sprzedaży efektywniejszego zarządzania bazami danych klientów. No, możesz też odezwać się do mnie na michal małpa exwork kropka p l, adres e-mail znajdziesz w opisie odcinka. Prześlę Ci test, którym zweryfikujesz potrzeby Twoich pracowników, aby łatwiej było Ci dobrać odpowiedni poziom do konkretnej osoby. Nie warto decydować się na jeden poziom kursu dla wszystkich. Jeśli w grupie masz zarówno początkujących, jak i zaawansowanych, no to jedni będą się nudzić, inni będą uważać przekazywaną wiedzę za zbyt trudną lub w ogóle bezużyteczną. Dzięki dopasowaniu kursu pod osobę, każdy uczestnik będzie mógł skupić się na materiałach dostosowanych do jego poziomu, co zwiększy efektywność nauki. Decydując o formie szkolenia, weź pod uwagę preferencje swojego zespołu oraz specyfikę pracy. Kursy stacjonarne oferują bezpośredni kontakt z trenerem i możliwość natychmiastowego rozwiązywania problemów, natomiast no, wymagają nieobecności w pracy. Są skondensowane, a zapamiętanie wszystkiego z szesnastu godzin w dwa dni przy obecnej liczbie bodźców no, w zasadzie nie jest możliwe. Kursy online dają większą elastyczność czasową, a w tych ode mnie można zadawać pytania trenerowi, więc kursanci nie zostają bez opieki. Do tego typu kursów potrzebna jest większa motywacja, natomiast można do nich wracać, co stanowi niebywałą przewagę nad kursami stacjonarnymi. W pełni rozumiem podejście, no wysłałem kogoś na kurs stacjonarny, to go odbył. A w kursie online ma tylko pięćdziesiąt procent ukończenia. Sęk w tym, że obecność ciała w sali szkoleniowej nie oznacza, że umysł też się tam znajduje. Kto kiedykolwiek był przez osiem godzin na sali szkoleniowej, gdy skrzynka e-mail płonęła, Ten doskonale rozumie, co mam na myśli. Idąc dalej. Teoria jest ważna, ale to praktyka czyni mistrza. Wybieraj kursy, które kładą nacisk na ćwiczenia praktyczne, case studies i realne przykłady użycia. Dzięki temu pracownicy będą mogli od razu zastosować zdobytą wiedzę w codziennych zadaniach, co zwiększy ich zaangażowanie, no i utrwalenie materiału. Osoba prowadząca szkolenie ma ogromny wpływ na jego sukces. Dobry trener nie tylko posiada wiedzę, ale potrafi ją przekazać w ciekawy i zrozumiały sposób. Sprawdź referencje, opinie innych klientów i dowiedz się, czy trener ma doświadczenie. Szkolenie powinno angażować uczestników. Zwróć uwagę, czy kurs oferuje elementy interaktywne, takie jak na przykład pasek postępu, quizy czy opcje dyskusji. Aktywny udział w zajęciach sprzyja lepszemu przyswajaniu wiedzy i pozwala na bieżąco rozwiązywać pojawiające się wątpliwości. Upewnij się, że uczestnicy otrzymują wysokiej jakości materiały szkoleniowe, do których będą mogli wrócić po zakończeniu kursu. Ważne jest też, aby mieli możliwość kontaktu z trenerem w razie pytań czy problemów. Przed rozpoczęciem szkolenia jasno komunikuj, jakie korzyści przyniesie ono pracownikom. Może to być skrócenie czasu wykonywania pewnych zadań, możliwość awansu, czy po prostu ułatwienie codziennej pracy. Zmotywowany zespół chętniej zaangażuje się w naukę i wdroży zdobytą wiedzę w praktyce. Co ciekawe, jako trener robię to zawsze w jednej z pierwszych lekcji kursu, aby podnieść motywację szkolonych. Szkolenie z Excela nie powinno być traktowane jako takie, nie wiem, odrębne wydarzenie, ale raczej jako taka część strategii rozwoju firmy. Pokaż, jak zwiększenie kompetencji zespołu wpisuje się w cele organizacji, takie jak poprawa efektywności, innowacyjności czy lepsza obsługa klienta. Dzięki temu pracownicy poczują, że ich rozwój ma realny wpływ na sukces firmy. Aby ocenić, czy szkolenie przyniosło oczekiwany rezultat, wprowadź metryki sukcesu. Mogą to być konkretne wskaźniki, takie jak zwiększenie wydajności o określoną liczbę procent, liczba wdrożonych usprawnień czy oszczędność czasu. Regularne monitorowanie postępów pozwoli na bieżąco korygować działania i planować kolejne kroki rozwojowe. Ze swojej strony przypominam się kursantom o ukończeniu kursu, no ale są też firmy, które regularnie proszą mnie o raport z postępami ich pracowników, motywując ich też ze swojej strony. Wiele firm popełnia błąd, wybierając najtańsze dostępne szkolenia lub decydując się na popularne kursy bez analizy ich dopasowania do potrzeb zespołu. Inne zaniedbują etap motywowania pracowników lub nie zapewniają wsparcia po szkoleniu. Wrzucenie pracowników w byle jaki kurs online może trwale wywołać u nich niechęć do takiej formy szkoleniowej i gdy zdecydujecie się jako organizacja na porządny kurs online, trudno będzie Wam wymazać z pamięci dawne wrażenia. Warto zadbać, aby wybrane szkolenia wykorzystywały nowoczesne narzędzia i platformy e-learningowe. Platforma ma tak co najmniej nie przeszkadzać w nauce, a najlepiej to ją wspierać. Interaktywne moduły, aplikacje mobilne czy dyskusje pod lekcjami to tylko niektóre z możliwości, które warto rozważyć. Technologia może też pomóc w monitorowaniu postępów i utrzymaniu zaangażowania uczestników. Pamiętaj, że inwestycja w rozwój kompetencji pracowników przekłada się na wymierne korzyści dla organizacji. Lepsza efektywność, innowacyjność, zadowolenie pracowników i klientów to tylko niektóre z nich. Choć szkolenie wiąże się z kosztami, zwrot z inwestycji często przewyższa początkowe wydatki. Wybierając dostawcę szkolenia, postaw na sprawdzonych partnerów z doświadczeniem i dobrą reputacją.
Firmy te często oferują kompleksowe wsparcie, nowoczesne materiały oraz dostęp do sieci profesjonalistów, co może dodatkowo wzbogacić proces nauki. Jako założyciel Excellent Work mogę zapewnić Cię, że spełniamy wszystkie wytyczne z tego odcinka. Wybór właściwego kursu Excela dla Twojego zespołu to klucz do zwiększenia efektywności i konkurencyjności firmy. Poprzez dokładne zrozumienie potrzeb pracowników, wybór odpowiedniego poziomu zaawansowania i formy szkolenia, a także zapewnienie wsparcia i motywacji możesz osiągnąć realne korzyści. Pamiętaj, że szkolenie to inwestycja, która przynosi zwrot w postaci lepszych wyników, większego zaangażowania zespołu i innowacyjności. Unikając najczęstszych błędów i stawiając na ciągły rozwój, zbudujesz silny i kompetentny zespół gotowy sprostać wyzwaniom dzisiejszego rynku. Niech Excel stanie się narzędziem, które naprawdę wspiera Twoją firmę, no a nie będzie tylko kolejnym programem zainstalowanym w komputerach pracowników. Jeśli potrzebujesz pomocy w doborze kursu dla zespołu, odezwij się na michal małpa exwork kropka p l, adres e-mail w opisie. A jeśli podobał Ci się ten odcinek, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!